Cześć, witam się z Wami, ja jestem Angelika i prowadzę kanał Sztuki Nigdy Nie Za Wiele, gdzie mówię o sztuce i nie tylko. Dziś tak szybko chciałabym Was zaprosić na mój Instagram, gdzie właśnie dodałam relację o krzesłach w sztuce Davida Hockneya. O Davidzie Hockneyu był tutaj już na kanale kiedyś film, więc też Was do niego zapraszam. Ale a propos mojego Instagrama i a propos relacji, to właśnie tam najwięcej mówię o designie. I dzisiejsza relacja jest taka trochę o sztuce, trochę o designie, ale też podlinkuję to oczywiście w opisie, bo na Instagramie w wyróżnionych relacjach mam też relacje o Chandigarh, mam relacje o krzesłach, o Space Age, o Isamu Noguchim, o Alvarze Aalto, Eileen Gray, konstruktywizmie, Willi Tugendhat, Drozdach, czyli Janie Sylwestrze Droździe i Eryce Trzewik-Drozd, polskich projektantach szkła, o których ja pisałam swoją pracę licencjacką. Mam też relację wyróżnioną o Franku Lloydzie Wrightie, o Maison de Verre i także pojawiają się tam relacje i rzeczy z Trójmiasta, bo od października mieszkam w Gdańsku, więc też tak lokalnie zwiedzam i polecam różne miejsca. No i na Instagramie jestem praktycznie codziennie, więc zapraszam. <laughs> No i to chyba tyle, to taki kapsułowy film. Dzięki i do zobaczenia.